Czekaj, bo widzę, że miejsca sobie szukasz. Niecodzienna sytuacja.
Czemu?
No tak jakoś, wydaje mi się niecodzienna, nie możesz usiąść na ławce.
Akurat w moim przypadku codzienna, więc tutaj nie ma w tym nic złego. Ale najważniejsze, że tamten mecz z Siewierzem zakończył się zwycięstwem, a konsekwencją tego jest moja pauza. To, to nie jest problem, bo, bo tak naprawdę za ławką i tak będę, bo tu są trybuny, więc damy radę.
No właśnie, bo tak e, każdy obiekt ma jakąś specyfikę i trzeba sobie to miejsce zorganizować. Rozumiem, że tutaj już wiesz gdzie.
Tak, no znam ten obiekt na, na wylot, bo już tutaj parę meczów grałem jako zawodnik i też jako trener już byłem, więc, więc nie będzie tutaj z tym najmniejszego problemu, a obiekcik fajny, kameralny, ale naprawdę dobre boisko, więc pójdzie pograć piłkę.
Problem, podejrzewam, był z czym innym, ze zbudowaniem jedenastki na dzisiejszy mecz, tak żeby to po prostu zadziałało, bo linia defensywy, powiedzmy sobie, mocno eksperymentalne zestawienie.
No ogólnie mieliśmy ciężki tydzień bardzo i, i mieliśmy problemy ze względu na, na drobne urazy, które nawarstwiły się po tym maratonie. I, no i niestety dzisiaj jesteśmy bez Kowala, który pauzuje za kartki, jesteśmy bez Miłosza, który ma wyjazd w prasy i to już wiedzieliśmy wcześniej. Jesteśmy bez, bez Otwinka, który, który wyleciał z urazem i nie może po prostu dzisiaj zagrać, żeby le-, nie wylecieć na dłużej i, i musi odpuścić i, i to też dzisiaj czyni. Ale wskakują inni zawodnicy i mam nadzieję, że, że złapią te miejsce i nie oddadzą, bo tego bym sobie życzył.
Ale teren na ten sprawdzian w boju mają trudny, bo zawsze w Częstochowie, tu na tym stadionie było ciężko, chociaż coś stąd przywoziliśmy.
Bardzo ciężki mecz, bardzo ciężki teren, no ale kiedy się nie sp-, sprawdzić, jak nie, nie z tak dobrym rywalem i na tak ciężkim terenie, więc życie pokaże, co będzie. Sam jestem ciekaw tego meczu. Przygotowywaliśmy się do niego solidnie i mam nadzieję, że głowa dojedzie, a jak dojedzie głowa, to, to będzie dobrze.
Siwcu grał kiedyś w obronie, na boku obrony?
Powiem szczerze, cały mikrocykl tygodniowy był przygotowany pod to, żeby, żeby Szymon został do tego przygotowany, ale niestety nie, nie, nie mieliśmy jak stworzyć sobie warunków meczowych na treningu, bo, bo trenowaliśmy cały tydzień w trzynastu, więc no przeszkody, no niższe ligi tak czasem mają, że, że trzeba, kurczę, troszeczkę może nie rzeźbić, ale, ale zmieniać to wszystko i, i szukać. Nie załamywać się i szukać, też powiedziałem zawodników, że mamy dwie opcje, albo dać głowę w dół i się poddać przed meczem, albo opcja numer dwa, którą ja zawsze brałem i będę brał, no to jest powalczyć o to, żeby było dobrze i, i mam nadzieję, że, że zawodnicy też wybiorą dzisiaj tą drugą opcję.
Tydzień temu nie gadaliśmy i żarło, więc trzeba pogadać.
No to dlaczego?
<laughs>
To może nie gadajmy dzisiaj. Ważne, żeby żarło.
Nie, przecież całą wiosnę rozmawialiśmy i można było i coś ciekawego usłyszeć i z wyników na koniec się cieszyć, więc myślę, że nie ma re re reguły. W Częstochowie mamy tutaj upał, jest ciepło i mam wrażenie, że na boisku nie będzie nam łatwo, zwłaszcza że ta sytuacja, w jakiej przyjechaliśmy, jeśli chodzi o kadrę, jest jaka jest.
No tak, ale no, nigdy nie będzie łatwo. No to są bardzo wyrównane drużyny. Już tam parę kolejek temu wspominałem, że tu zwykle decyduje jedna bramka. No i dzisiaj może być podobnie. A to, że przyjechaliśmy w innym składzie, no to jest szansa dla innych zawodników, tak? No chcą grać, tak? No to teraz jest dla nich właśnie okazja, żeby się pokazać.
Bez Marcina Trzcionki na ławce, jak wam się żyje jako sztabowi?
Więc, <laughs> no wiadomo, że Marcina nie będzie na ławce, ale będzie, będzie gdzieś tutaj na trybunach i na pewno będzie pomagać.
No dobra, ale to ma wpływ ogólnie na prowadzenie zespołu, na, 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 na mecz sam?
E, no to, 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 to zależy, czy wygrywamy, czy nie. Jak, jak, jak wygrywamy, to ktoś powie, że nie. Jak przegramy, to tak wiadomo, że dorobimy sobie jakąś teorię, ale myślę, że nie będzie jakichś wielkich różnic.
No dobra, co będzie tutaj dzisiaj kluczem do wygranej, skoro defensywa musi w tym eksperymentalnym zestawieniu zagrać?
No właśnie, właśnie, defens- no właśnie defensywa będzie, będzie kluczem, żebyśmy się trzymali w, w defensywie bardzo dobrze. Wiemy, że Victoria to jest zespół dobrze grają, grający w piłkę, który się właśnie, właśnie nastawia na strzelenie pierwszej bramki, bo oni też są bardzo, bardzo solidni w tej defensywie, jeśli, jeśli prowadzą w meczu i nie możemy do tego dopuścić, ale też musimy szukać sposobności, żebyśmy to my otworzyli wynik.
Nie wiadomo, czy nie grasz, bo na ławkę usiądziesz.
No na ławce usiądę, no zobaczymy.
Ale to jest tak, że jak będzie trzeba, to faktycznie jesteś w stanie pomóc?
Wiesz co, wydaje mi się, że nie, no ale zobaczymy, jak sytuacja, wiesz, jak, wiesz jaki ja mam charakter, jak zobaczę, że coś idzie nie tak albo coś i trener nagle będzie potrzebował, to może się okazać, że będę potrzebny, nie?
A co się w ogóle stało, że co to za kontuzja?
Mieliśmy tam ostatnio na treningu takie, wiesz, przyspieszenia, starty, jakieś tam yy, zrywy, nie zrywy, i wiesz, pociągnęła mnie dwójka i wczoraj próbowałem, wysiadłem na trening, zobaczyć, czy, czy, czy będę na ten mecz, ale okazało się, że jednak nie.
Myślałem, że cię pociągnęło przy tym strzale tydzień temu.
Tak, nie no, bez przesady. Nie no, proszę być.
Dalej utrzymujesz, że to było przymierzone?
Wiesz co, no spadła piłka, uderzyłem, no co ja ci mogę powiedzieć, czy przymierzone, czy nie przymierzone, nie?
Kto ma jeszcze w nodze coś takiego, bo dzisiaj ktoś będzie musiał to zrobić, jak chcemy tu punkty.
Szymon Siwy zawsze to miał, nie? Także mam nadzieję, że w końcu to odpali, nie? Nieraz pokazywał, nieraz mu się, nie, nieraz mu to wpadało do bramki, także dzisiaj
Z lewej obrony?
jak dobrze wejdzie, zetnie do środka, uderzy, no czemu nie?
No okej, no niech to będzie nasz scenariusz na dzisiejszy mecz.
Panowie, klaty w przód, głowa na góry i walczymy o siebie. Idziemy, dawaj Gwiazdka, idziemy.
Tak, panie. Podpowiedzi, pamiętajmy.
Dawaj, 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 idźcie.
Po solidnym przełamaniu z Przemszą Siewierz Ruch Radzionków, chcąc budować swoją pozycję w tabeli, pojechał na trudny teren Wiktorii w Częstochowie. Rywalizacje pod Jasną Górą zawsze były dla żółto-czarnych wymagające. Odkąd Wiktoria wróciła na czwartoligowy poziom, Cidry dwukrotnie remisowały na jej terenie. Wcześniej obie drużyny zagrały ze sobą w sezonie dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym i choć wówczas Ruch w cuglach wygrał całą ligę, to na boisku przy Krakowskiej przegrał zero do trzech. W sobotę celem podopiecznych trenera Marcina Trzcionki była punktowa zdobycz. Zadanie malowało się jednak na wyjątkowo trudne. Radzionkowianie pojechali do Częstochowy bez pauzującego za żółte kartki Marcina Kowalskiego i nieobecnego z przyczyn zawodowych Miłosza Ćwielonga. Do autokaru wsiadł z drużyną Rafał Otwinowski, ale wiadomo było, że z powodu urazu i jego występ był wykluczony. W tych okolicznościach zestawienie wyjściowej jedenastki wymagało eksperymentu. Na lewej stronie obrony zagrał Szymon Siwy, a do środka defensywy wskoczył Mikołaj Duda. Mimo kadrowych problemów Ruch od początku prezentował się jednak naprawdę solidnie, a potem zaczął budować swoją przewagę. Jeśli chodzi o kreowanie bramkowych okazji, to pierwsza z nich, szesnasta minuta, wypuścił w bój grający dobre spotkanie Fabian Brewczyk Kamila Kopcia, ale Kopeć był ciut później przy piłce od bramkarza miejscowych Artura Kowalczyka. To dziewiętnasta minuta meczu, świetne podanie Kacpra Zalewskiego do Fabiana Brewczyka, ten dobrze przyjmował sobie piłkę, ale został sfaulowany przez Tobiasza Krawczyka. Wydawało się, że obrońca gospodarzy może nawet opuścić boisko za czerwoną kartkę. Ostatecznie ten faul arbiter wycenił tylko na żółtko. Cidrom pozostawał jeszcze rzut wolny z dobrej pozycji. W mur trafił Oliwier Lazar, ale później powalczył o piłkę i ta nie opuściła szesnastki. W końcu uderzył Michał Szromek, ale dobrze rzucił się do futbolówki Artur Kowalczyk. Sposób, w jaki prezentowali się w tym momencie żółto-czarni, mógł podobać się licznie zgromadzonej grupie ich kibiców, która głośno dopingowała Radzionkowian od pierwszego gwizdka. No a Radzionkowianie szukali szansy na to, by wynik otworzyć. Teraz piłka opuszcza szesnastkę Wiktorii, ale tylko na moment, trafia pod nogi Fabiana Brewczyka. Ten uderzył zaskakująco, no i piłka wcale niedaleko minęła słupek bramki miejscowych. dwudziesta ósma minuta meczu, znowu jesteśmy na połowie gospodarzy. Teraz piłka zagrana na prawą stronę, tam jest Szymon Turczyn, który popatrzył, co dzieje się w polu karnym przeciwnika. Zdecydował się na dośrodkowanie, niepewnie interweniował Kowalczyk, ale później nie wykorzystał tego Kacper Zalewski, bo piłka po jego uderzeniu pofrunęła nad bramką Wiktorii. trzydziesta pierwsza minuta meczu, jeszcze raz jesteśmy z prawej strony boiska, jeszcze raz Ruch dośrodkowuje, niepewna interwencja obrońcy Wiktorii, ale marnuje kapitalną okazję Michał Szromek.
W tym momencie już naprawdę powinno być jeden zero dla żółto-czarnych, których jedynym mankamentem na ten moment była nieskuteczność pod bramką rywala. A gospodarze, choć często mieli piłkę i straszyli stałymi fragmentami gry, wciąż bez klarownej okazji na otwarcie rezultatu. czterdziesta druga minuta i teraz zapachniało trafieniem dla miejscowych. Adrian Błaszkiewicz, defensor i najskuteczniejszy gracz gospodarzy, posłał piłkę nad bramką. I gdy wydawało się, że na przerwę oba zespoły zejdą przy bezbramkowym remisie, gospodarze wyszli na prowadzenie. Pechowa interwencja Fabiana Brewczyka, który głową wpakował piłkę do bramki Dawida Stambuły. Po golu samobójczym Ruch Radzionków po pierwszej połowie przegrywał zero do jednego z Wiktorią w Częstochowie, choć ze swojej gry mógł być naprawdę, naprawdę zadowolony.
Jak będziemy tak dalej grać, to w końcu coś k***a trafimy. Najgorsze nam znowu spadną na go i będziemy o k***a, no dalej. O k***a, my nie trafiamy, no nie trafiamy, trudno, następne będą i następne. Teraz już będziemy, będziemy o tym rozmyślać, jak już będzie po meczu. W tą sytuację to znaczy się, że jest dobrze k***a, pod tym względem. Najgorzej jakbyśmy k***a, pałowali, nic nie stwarzali, by nas gnietli. A tak naprawdę strzelili nam też jak rozwój.
Głowa do góry, czterdzieści pięć minut do za...
Bramka, strzelasz dwie i wygrywasz, co to jest?
Panowie, przegraliśmy wczoraj. Stały fragment gry klucz. No k***a, jedenastu w polu karnym nas jest. Że my bramki nie trafiliśmy, to jest cud. Panowie, naprawdę, ile my się musimy napierdzielić, żeby sytuację stworzyć. Mamy trzy cztery na wyjeździe z bardzo dobrym przeciwnikiem i my przegrywamy mecz. Chłopaki, straciliśmy bramkę i zaczęła się już gra na paluszkach. No nie! Wtedy muszę mocniej od siebie dać. Mocniej, więcej! Za dobrze gracie, żeby oddać tu punkty, panowie, za dobrze. Zostawiamy tak jak jest. Głowa do góry, wychodzimy i walcujemy.
Z tyłu koncentracja, kurwa.
Trzymajmy to, co graliśmy, to jest dobre. Szukaj wolnej przestrzeni za plecami, to jest dobre. Jak idzie, graj w piłkę, szukaj prostych środków i kończ przede wszystkim bramkami, ten mecz wygramy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jedziemy, dawaj.
Kto dawać? Dawaj, pany, dawaj!
Druga część spotkania rozpoczęła się od małej wymiany ciosów. Pierwsi okazję na podwyższenie wyniku mieli gospodarze. Dawid Jargosz zagrał do Marcina Kowalskiego. Kowalski uderzył mocno, ale dobrze w bramce interweniował Dawid Stambuła. Dwie minuty później niemal bliźniaczą okazję miał Michał Szromek. Dobrą piłkę posłał w jego kierunku Szymon Turczyn. Szromek uderzył lewą nogą. Teraz między słupkami swojej bramki skuteczny był z kolei Artur Kowalczyk. Potrafi znaleźć się w bramkowej sytuacji Michał Szromek. Jeśli tylko poprawi skuteczność, no to będą padać bramki dla Ruchu Radzionków autorstwa tego zawodnika. Ale w pięćdziesiątej pierwszej minucie Ruch musiał wrócić na własną połowę, bo skontrowali piłkarze gospodarzy. Zdecydował się na strzał Karol Tomczyk, ale znowu czujny między słupkami Stambuła.
Radzionkowianie wciąż tracili więc do rywala tylko jedną bramkę, ale o okazję na to, by odrobić straty, było coraz trudniej. Na boisku pojawili się rezerwowi. To akcja z udziałem jednego z nich. Szymon Małecki oddawał strzał po ładnej wymianie piłki z Kacprem Zalewskim, ale arbiter uznał, że nie był w tej sytuacji faulowany. Żółto-czarni w dalszym ciągu udowadniali, że po prostu potrafią grać w piłkę. To świetne dośrodkowanie Kacpra Sadlaka po akcji z Małeckim, no i uderzenie głową Michała Szromka, z którym znów poradził sobie bohater miejscowych Artur Kowalczyk. To, czego goście mogli pozazdrościć w sobotę częstochowianom, to skuteczność. Okazja dla Wiktorii zamieniona na gola. Dobre uderzenie rezerwowego Roberta Grenia sprawiło, że Wiktoria na siedem minut przed końcem regulaminowego czasu wygrywała już dwa zero i teraz sytuacja podopiecznych trenera Trzcionki stała się naprawdę trudna. Dwie minuty później błąd ruchu przy wyprowadzeniu piłki mógł zaowocować trzecim golem dla gospodarzy i zamknięciem tego meczu. Oskar Krawczyk uderzył lewą nogą, ale futbolówka przetoczyła się tuż obok słupka bramki Dawida Stambuły. Do końca tego meczu brakowało już raptem kilku minut, ale żółto-czarni ciągle walczyli. Michał Szromek do Bartłomieja Gwiaździńskiego. Gwiaździński oddaje Szromkowi. Szromek prawą nogą i znowu nie dał się zaskoczyć Artur Kowalczyk. Cidry stawiały już sporo na jedną kartę, czym narażały się na kontrataki gospodarzy. Po takiej właśnie kontrze Adam Matyja pomylił się nieznacznie. Po drugiej stronie w doliczonym czasie Franciszek Stachoń dośrodkowywał z rzutu wolnego, piłkę głową nad bramką przeniósł Kacper Sadlak i to był ostatni akcent tego spotkania. Ruch Radzionków mimo dobrego meczu przegrał z Wiktorią w Częstochowie zero do dwóch. No i najbliższy czas z pewnością będzie spędzał przede wszystkim na tym, by poprawić skuteczność pod bramką rywali.
Dobry mecz. Sytuacji mieliśmy tyle, co chyba w żadnym innym meczu i przegrywamy dwa zero. Chłopaki, ta liga nie, nie wybacza tych błędów. Jeżeli ty nie strzelasz jednej, drugiej, trzeciej, stuprocentowej, to za chwilę przeciwnik strzela i tak też było dzisiaj, chłopaki. Tu nie ma co dawać głowy w dół, nie ma co za dużo myśleć, tylko za tydzień jest następny mecz. Szacun koniu, bardzo dobry występ na lewej obronie. Chłopaki, tylko tą drogą co koniu musimy iść, żeby zrobić krok do przodu. Moim zdaniem oddaliśmy trzy punkty, a nie Wiktoria je zdobyła. Więcej pazerności to już nie jest piłka juniorska, chłopaki. Tu trzeba zapierdzielać o każdą, o każdy centymetr, o każdy milimetr, to wtedy ta piłka wpadnie do siatki. Bo mieliśmy tych sytuacji naprawdę dużo.
No taki mecz, po którym po skrócie będzie można się łapać za głowę, że wracamy bez punktów, ale przede wszystkim bez goli. I mam wrażenie, że możemy chyba mówić o małym problemie pod tytułem brak skuteczności, bo to nas trapi od początku sezonu.
Po sparingu z Mikołowem, gdzie stworzyliśmy mnóstwo sytuacji, nie wykorzystaliśmy ich. W szatni mówiliśmy, że liga, liga nam odda i tak dalej, ale w sztabie powiedzieliśmy sobie, czy to czasem nie jest problem jakości i wykończenia tej sytuacji, bo, bo dzisiaj kolejny mecz, który sytuacji stworzyliśmy sobie sporo.
Grając w eksperymentalnym składzie, można powiedzieć, ale to my prowadziliśmy grę, to my te sytuacje stwarzaliśmy, a mecz przegrywamy po, po stałym fragmencie gry i po, potem gdy już otwarliśmy się i bramkę po kontrze dostaliśmy.
Graliśmy dziś z jedną z czołowych ekip z tej ligi, natomiast sami już do takich nie należymy, patrząc na tabelę, po ośmiu kolejkach. dziesięć punktów w ośmiu meczach, przy czym dwa pierwsze to zwycięstwa, a potem, a potem ten, ten nasz dołek. To oddaje możliwości ruchu Radzionków na dziś?
Na pewno nie oddaję możliwości ruchu Radzionków na dziś, ale ja po tych dwóch zwycięstwach apelowałem o to, żeby, żeby nikt nie popadał w euforię, tylko każdy solidnie pracował, bo, bo mamy małą kadrę, mamy wąską kadrę. Jeżeli wylatują nam trzy solidne podstawowe jednostki z tej kadry, no to mamy duży problem i tak to też było dzisiaj. Ruch Radzionków na dzień dzisiejszy to nie jest zespół, który ma dwudziestu ludzi w kadrze i, i może sobie pozwolić na rotację. Ruch Radzionków to, to jest głównie młodzież i starszyzna. Jeżeli ktoś z tej starszyzny wypada, a nie jest ich za dużo, no to mamy problem. Także tutaj yy, chłodne głowy na pewno mamy cały czas i, i musimy szukać punktów w następnym meczu, nie załamywać się, bo to będzie najgorzej, co, co dla tych chłopaków może być, a oni też widzą, że, że ta liga jest bolesna, bo nie wykorzystujesz sytuacji, no to przegrywasz.